Za dwa, trzy tygodnie rozpoczyna się sezon jabłkowy. Zaczynamy zbiór jabłek na terenie gminy Sobień Jeziorek. Za dwa tygodnie, trzy nasi mieszkańcy wychodzą w sady i wtedy już nie mają czasu na świętowanie, bo czeka ich ciężka, mozolna praca, walka z aurą pogodową, ale walka też, żeby zdążyć przed nadchodzącą zimą.
To jest dzień dla tych ludzi, dzień, który jest nagrodą za ich pracę. I ja myślę, że no, to jest warte tego, aby samorząd województwa również mógł tutaj mieć swój mały udział. Ale ja myślę, że tutaj jest duża zasługa pana wójta, że rokrocznie organizuje to owocobranie.
Zrzeszamy sześćdziesięciu jeden sadowników i mamy najlepszej jakości towar.
Mhm.
Sortowany na jednej sortowni. Tak, na sortowni sortujemy jabłko, ponieważ sprzedajemy też kapustę pekińską, śliwki, grusze, które producenci przeszykują sami w domu.
Mhm.
Sok jest tłoczony na zimno.
Mhm.
Eee, nie dodajemy do niego wody, konserwantów.
Mhm.
Jest tylko poddany pasteryzacji. Tłoczymy go z całych owoców, yy, także tak jakby zerwane z drzewa, tak od razu tłoczymy do...
Czyli zdrowy, naturalny sok.
Zdrowy, naturalny.
Grupa zrzesza pięćdziesiąt jeden członków.
Mhm.
Obszar, na którym działamy, około trzysta hektarów sadów.
Mhm.
Sadów. Także powstało to spontanicznie z, z potrzeby takiej, że jednak rolnicy, sadownicy zrozumieli, że w grupie trzeba robić, bo w grupie to się opłaca.
Grupa powstała w dwa tysiące dziesiątym roku. Ma w tej chwili dwudziestu dwóch udziałowców, gospodaruje na około dwustu hektarach. Sprzedaż tej grupy jest około siedmiu tysięcy ton, co chcemy to zwiększyć do dziesięciu tysięcy ton.